Nie ma takiej stricte jednej definicji życia. I ja jako astrobiolog też nie powiem, co to jest życie. Ja mogę powiedzieć, że tak, życie tutaj na Ziemi jest oparte e, głównie e, o wodę. Natomiast no, badam również Marsa, badam Wenus i wiem, że e, tam być może niekoniecznie woda jest tą podstawą.
Łukasz Szwej, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w bardzo ważnym miejscu dla polskiej astronomii, w Planetarium Śląskim. Za nami zegar słoneczny. Słońce też gdzieś jest, ale się najwidoczniej schowało, ale my nie o słońcu dzisiaj. Będziemy rozmawiać o przeróżnych rzeczach z panią Ewą Borowską, założycielką Extremo Technologies, doktorantką Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
Porozmawiamy o ekstremofilach, astrobiologii i potencjalnych przypadkach życia poza Ziemią, dlatego że mamy taką konferencję Nauka jest kobietą i to jest jeden z tematów, który dzisiaj będzie przedstawiany. No dobrze, zacznijmy po kolei, od ogółu do szczegółu. Co to jest? Co tutaj nam pani przyniosła? Może ja zaprezentuję do kamery.
Można by rzec taki zielony koktajl, prawda? Aż trudno uwierzyć, że w środku tego koktajlu są właśnie organizmy ekstremofilne, które pochodzą z terenów wulkanicznych, a są to dokładnie mikro, mikroglony wulkaniczne.
Mhm.
Również na takich terenach wulkanicznych, czyli ekstremalnych, jak Pan dobrze wie, są tam wysokie temperatury, prawda, jak to wulkany, erupcje wulkanów.
Mhm.
No i właśnie takie bardzo mikro, mikro organizmy występują na takich terenach. Dlaczego jest to ciekawe? No z tego względu, że po pierwsze, my jako ludzie na co dzień nie moglibyśmy żyć na wulkanach, prawda? A tutaj, mając w takiej malutkiej buteleczce, jesteśmy w stanie zobaczyć, jak ta komórka wygląda pod mikroskopem i co właściwie takie ekstremofile nam dają. Jeżeli mogę dalej rozwinąć temat, to dają bardzo dużo, ponieważ dzięki takim mikroorganizmom jesteśmy w stanie dowiedzieć się, w jaki sposób ochraniają swoją komórkę, żeby właśnie przetrwać na takich terenach wulkanicznych. No a na wulkanach oprócz wysokiej temperatury występują, występuje bardzo dużo gazów toksycznych, między innymi podwyższone stężenie dwutlenku węgla, siarkowodoru, ale oprócz tego oczywiście też metale ciężkie. No i co? I tyle czynników, które oddziałują na komórki, to są czynniki, które powodują to, że to tak naprawdę nie, nie mówimy tutaj o jednym czynniku, tylko wielu. Zazwyczaj powinno się używać nazwy poliekstremofil, bo to właśnie wiele czynników, dzisiaj na wykładzie zresztą będę o tym mówić, oddziaływuje na tą komórkę. To proszę sobie wyobrazić coś takiego, jak na Pana organizm oddziaływuje właśnie wokół nas, na przykład promieniowanie, które dociera, różnego rodzaju promieniowanie tak naprawdę, pogoda, czyli temperatura. No wiadomo, że jeżeli teraz wyszedłby Pan na zewnątrz, to jest bardzo zimno, więc W jakiś sposób trzeba się ochronić. A te tutaj malutkie mikroorganizmy e, mają tyle cech zabezpieczających, że przed tymi czynnikami są w stanie się obronić. A mało tego jeszcze powiem, że potrafią się do różnych czynników jeszcze zaadoptować.
Czy to są najstarsze organizmy, jakie znamy na Ziemi, skoro potrafią w takich trudnych warunkach przetrwać?
Jedne ze starszych, ale ich przodkinie, mogę powiedzieć cyjanobakterie sprzed trzech i osiem miliarda lat temu. To są akurat mikroglony czerwone i to są ich właśnie siostry, kolejne, kolejny gatunek, który jest eukariontem, ponieważ cyjanobakterie to są tak naprawdę bakterie.
Mhm. sto dwadzieścia tysięcy lat potrafi przeżyć, gdzieś wyczytałem taki ekstremofil, trzy kilometry pod ziemią na Grenlandii było takie odkrycie w dwa tysiące ósmym roku. Zrobiło to na mnie ogromne wrażenie, no bo trudno sobie wyobrazić, że jakiś, jakaś forma życia jest w stanie tak długo egzystować.
Dokładnie, znam ten przypadek. Ja akurat zajmuję się tymi ciepłymi terenami, ale mogę powiedzieć z perspektywy swojej jako oceanografa, bo jestem również biologiem morza. Jeszcze ciekawszy przykład, bo bardzo, bardzo głęboko w osadach, jeszcze pod wodą, tak naprawdę głęboko w oceanach, a już nawet z ostatnich artykułów wynika, że bardzo głęboko wywiercono się w bazalt, czyli naprawdę jest to ponad trzy kilometry w skorupę ziemską. Okazuje się, że odkryto metabolizm mikroorganizmów. Były to bakterie i archea, więc jak pan dobrze widzi, jest to możliwe wszędzie. Tak naprawdę, proszę państwa, życie na Ziemi jest możliwe wszędzie już.
A co jest potrzebne koniecznie do życia? Bo często w kontekście poszukiwania jakichś form, niekoniecznie na Ziemi, ale na przykład w kosmosie, gdzieś na innej planecie, czy na księżycach na przykład Jowisza, mówi się o tym, że musi być woda, dobrze by było, żeby był tlen, no ale przecież pamiętamy, że przed rewolucją tlenową na Ziemi tlenu wcale nie było i organizmy sobie radziły. No to w zasadzie na czym się musimy skupić? Co być musi?
Bardzo świetna uwaga. Ja poruszę tutaj dwa tematy. Pierwszy, co to jest życie, a drugi właśnie, co do tego życia jest potrzebne. Zacznę od tego drugiego. A mianowicie, te dokładnie mikroorganizmy pamiętają jeszcze czasy przed tą katastrofą tlenową, czyli właściwie one formowały się pomiędzy cyjanobakteriami a mikroglonami z tamtych czasów. Okazuje się, że cyjanobakterie tak naprawdę żyły jeszcze przed tym, jak była ta katastrofa tlenowa, czyli jakby w momencie, jak cyjanobakterie zaczęły produkować tlen, to wszystko się zaczęło zmieniać na tą atmosferę tlenową, na tą, w którą...
Czyli ponad dwa miliardy lat temu, dobrze mówię.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Hmm?
I e, między innymi dzięki takim mikroorganizmom nasza planeta wygląda teraz tak, jak wygląda i oczywiście dzięki oceanom, w którym największą e, ilość biomasy produkują e, właśnie cyjanobakterie i mikroglony.
I co jest ważne, ta właśnie uwaga Pana, że było wtedy bardzo dużo dwutlenku węgla. Czyli no tak naprawdę wtedy te mikroorganizmy nie potrzebowały tlenu. Oczywiście na Ziemi obecnie również są warunki beztlenowe, bardzo głęboko w oceanach mamy kominy hydrotermalne, gdzie również no, tlen nie jest potrzebny do życia, a jest bardzo bujny, prawda? Widzimy, na pewno Państwo widzieli w różnego rodzaju reportażach, że właśnie są tam też metale ciężkie, jest tam dwutlenek węgla, siarkowodór, a jednak mikroorganizmy sobie bardzo dobrze radzą. A pierwszy temat, czyli życie. Ja powiem tak, jako osoba astrobiolog, która bada, stara się badać życie, nie mogę jednoznacznie powiedzieć definicji życia, bo tak naprawdę życie może się uformować z różnych elementów. Ja również badam mikroorganizmy. Tutaj mamy drugi gatunek, który, proszę sobie wyobrazić, żeby przetrwać, wnika bardzo głęboko w matrycę skalną, czyli korzysta z metali, korzysta z substancji, które są bardzo głęboko w skałach. No i co? I tutaj praktycznie bardzo mało do życia potrzebuje, a jednak potrafi sobie wyekstrahować z takich, z takich skał możliwość zaistnienia tego życia. Więc tak naprawdę, proszę Państwa, nie ma takiej stricte jednej definicji życia. I ja jako astrobiolog też nie powiem, co to jest życie. Ja mogę powiedzieć, że tak, życie tutaj na Ziemi jest oparte głównie o wodę. Natomiast no, badam również Marsa, badam Wenus i wiem, że tam być może niekoniecznie woda jest tą podstawą.
No bo na Marsie jest przecież atmosfera złożona z dwutlenku węgla, no i są takie domniemania, że gdzieś to życie może być na czerwonej planecie.
Dokładnie. Tak, ja też tak uważam. Uważam, że to życie może być głęboko gdzieś pod powierzchnią Marsa. Takim przykładem, który ja staram się badać, to są rury lawowe, czyli takie pozostałości po tym, jak lawa przepływa nam też pod powierzchnią Ziemi, zostawia takie tunele lawowe. Okazuje się, że również na Ziemi tam bujnie rozwija się życie. Lawa ma to do siebie, że po erupcji, po przepłynięciu mamy bardzo żyzną glebę. Te skały są również żyzne, bogate w substancje odżywcze i tam też mikroorganizmy się rozwijają. No i tak samo może być na Marsie, albo mogło być wtedy, jak Mars był możliwy do e, zamieszkania. Więc e, jeszcze nie gdybajmy, czy to życie tam występuje, czy nie, ale jak wwiercimy się bardzo głęboko, być może nawet jak teraz przylecą te próbki z Marsa, będziemy w stanie ocenić, co tak naprawdę jest w tych skałach.
No, jestem taki skonsternowany troszkę, a może to nie jest dobre słowo, ale tak zaskoczony tym, jak pani spokojnie o tym mówi, że tak, ja jestem przekonana, że na Marsie tam jest jakieś <laughs> życie. No bo to by było, ale jakaś forma.
Może nie życie, tak, jakaś forma. Być może tak.
Tak.
Ja nie mogę powiedzieć jako naukowiec, że nie jest to możliwe. No bo ponieważ badamy tutaj na Ziemi miejsca, to może wróćmy do oceanów. Proszę Państwa, oceany są właściwie na Ziemi w ogóle niepoznane. Może poznaliśmy około pięć procent powierzchni oceanu, nawet nie powierzchni, przepraszam, dna oceanów.
No co tak naprawdę poznaliśmy? Kominy hydrotermalne? Nie jesteśmy w stanie wszędzie dotrzeć, czyli ja jako astrobiolog mogę powiedzieć, że tak naprawdę no, badam Wenus, badam Marsa, ale badam też w naszym Układzie Słonecznym naszą Ziemię, która, tak jak mówię, oceany, głęboko w oceanach naprawdę nie wiemy, co jest, jakie, jakie jeszcze mikroorganizmy odkryjemy. Bardzo lubię przytaczać tutaj w, w takich wywiadach, że tak naprawdę rok temu odkryto nowe gatunki bakterii, nawet cyjanobakterii, z właśnie rur lawowych na Hawajach. To proszę sobie wyobrazić, że my Hawaje badamy naprawdę bardzo, bardzo długo, a tak naprawdę ostatnio, rok temu dopiero udało się sekwencjonować, to się tak ładnie nazywa, i przedstawić dodatkowe gatunki. I co z tym jest związane? Z tym to, że technika postępuje, tak? Czyli nie wiemy, co za chwilę wykryjemy.
Ale to jest niesamowite, że jest, wysyłamy sondy New Horizons gdzieś tam na granicę rubieże Układu Słonecznego.
Tak.
Łazik Perseverance zbiera próbki z innej planety, a my tak naprawdę <laughs> nie wiemy, tak jak pani mówi, co my mamy tu na Ziemi. Niesamowite to jest. Też chciałem podpytać w kontekście jakichś form życia. Bardzo często mówi się o tym, że jest druga Ziemia, Ziemia dwa zero, ale mówimy wtedy o egzoplanetach, raczej wykluczamy Układ Słoneczny. A gdzie sięga ta granica poznania? To znaczy, gdzie my jesteśmy w stanie, i nie pytam o miasto z Wielkopolski, taki suchar, gdzie jest ta jakby możliwość potwierdzenia, że ta forma życia jest? Bo czy to jest tylko Układ Słoneczny, czy gdzieś poza też?
Ja uważam, że poza też i do tego typu wykrywalności czy wykrywania, czy właściwie jest możliwość zamieszkania na innej planecie, też egzoplanecie, służy potwierdzenie sygnatur. Bo niektóre substancje, które mamy również na Ziemi, są tak zwanymi sygnaturami życia. Na naszej planecie może być to na przykład tlen, może być to dwutlenek węgla, w zależności od, od organizmu, od mikroorganizmu. No i teraz my astrobiolodzy, ale nie tylko, bo też astronomowie przecież badają różnego rodzaju gazy. No i za pomocą między innymi teleskopów jesteśmy w stanie stwierdzić, czy w podwyższonych, generalnie tak, linie od określonych gazów czy sygnatur i jesteśmy w stanie dopasować to do tego, jak jest u nas na, na naszej planecie i powiedzieć, że na przykład o, tam jest bardzo duże stężenie tlenu, czy okej, to tam jest duże stężenie siarkowodoru, czyli jesteśmy tutaj w stanie manewrować tymi danymi i dopasowywać je do odpowiednich elementów, które już zaobserwowaliśmy na naszej planecie. I my mówimy o sygnaturach, a ja jeszcze bym przeszła do takiego pojęcia jak biosygnatura. Natomiast biosygnatura to już jest sygnatura, która, y, która pokazuje nam, że faktycznie y, to życie może tam y, być. I taką biosygnaturą między innymi była na Wenus fosfina, y, dokładnie, ponieważ y, Może rozwinę tutaj, bo to jest też ciekawy temat, wrócę, wrócę do niego, ponieważ fosfina na Ziemi występuje albo z bardzo dużej erupcji wulkanicznej, no wiemy, że nie byłoby to możliwe, bo nasza planeta by wtedy nie istniała, albo właśnie z przetwarzy, z metabolizmu po prostu mikroorganizmów. I to jest na Ziemi, na, na Ziemi najczęstsze, oczywiście, że, że ta fosfina występuje z metabolizmu. No więc my, astrobiolodzy, zdziwiliśmy się, gdy dwa teleskopy potwierdziły, że w środkowych chmurach Wenus prawdopodobnie ta fosfina występuje. O dziwo tam, gdzie jest naprawdę bardzo kwaśno, ale okazuje się, że temperatura jest zbliżona do niektórych miejsc na naszej planecie. Więc jak pan tutaj widzi, ja powiem tak, nic nie jest niemożliwe, więc kto wie, może uda nam się to potwierdzić w kolejnej misji.
To samo mówił, to samo mówił zresztą pani kolega z M I T, doktor Janusz Pętkowski, którego mieliśmy okazję już w naszym cyklu gościć i to właśnie jego zespół, to znaczy zespół, do którego należał chyba trzy lata temu, odkrył tę fosfinę i ukazał się taki artykuł, gdzie właśnie założono, że być może jest to jakaś oznaka życia, ale coś kojarzę, że później naukowcy z Cambridge mieli jakieś tam wątpliwości co do tych badań. Jak to było?
Tak, oczywiście. Ja od razu po-, pozdrawiam Janusza, z którym pracuję, w, mam przyjemność pracować w grupie właśnie wenusjańskiej, także serdeczne pozdrowienia dla Janusza i dla całej grupy zresztą wenusjańskiej. Oczywiście tak. I jeżeli mówimy tutaj o wykryciu fosfiny, to nie jest tak, że my wykrywamy jakąś substancję i musimy się tego kurczowo trzymać, bo tak naprawdę kolejne badania potwierdzają nowe elementy, tak? I tutaj nasza grupa wenusjańska również skupiała się na innych związkach chemicznych, żeby je potwierdzić. Więc oczywiście to nie jest tak, że my skupiamy się tylko na jednej rzeczy, bo w toku nauki, prawda, wszystko się zmienia i, i te elementy też się mogą zmienić. Natomiast y, zawsze ktoś będzie za i zawsze będzie ktoś przeciw. To jest piękno nauki, tak, że możemy y, tutaj polemizować, co jest prawdą, co nie.
A później właśnie dywagować i długo, długo rozmawiać. Chciałbym jeszcze o Europie porozmawiać, ale nie o starym kontynencie, tylko o Księżycu Jowisza. Tam też jest takie no, założenie, że pod, no, gdzieś tam głęboko może taka forma się pojawić. Rzeczywiście to jest potencjalna
Te, tak, tak. Uważam, że tak, głęboko pod, pod kopułą lodu, jeżeli uda nam się kiedykolwiek tam przewiercić, to jest możliwość występowania prawdopodobnie oceanu słonego, więc oczywiście jeżeli u nas w oceanach bardzo głęboko występują formy życia, też nie mogę powiedzieć, że nie jest to możliwe na Europie.
istota? Kiedyś rozmawiałem z Radosławem Kosarzyckim z portalu Spider's Web i on powiedział, że jeżeli odkryjemy formę jakąkolwiek gdzieś indziej niż na Ziemi, to znaczy, że jej jest w bród w kosmosie, że prawdopodobieństwo, iż bylibyśmy tylko my i jeszcze powiedzmy na Marsie, czy tak jak właśnie mówiliśmy o Europie, byłoby bardzo, bardzo niskie. Czy takie odkrycie to jest perspektywa roku, dekady, czy może jeszcze dłużej i jaki będzie to miało wpływ na świat nauki, nie tylko astrobiologii?
Ja uważam, że tutaj problemem jest to, że my już chcemy coś wykryć. Proszę sobie spojrzeć na to, jak wyglądały łaziki marsjańskie, które były wysyłane na samym początku. Nawet ostatnio udzielałam takiego wywiadu a propos czułości, czułości sprzętów, które są na łazikach. I powiem tak, że przez te kilkadziesiąt lat zrobiliśmy naprawdę krok milowy, bo mimo wszystko, że z naszej perspektywy to się wydaje okej, no latamy tam już tyle i dlaczego niczego nie potwierdziliśmy. Ale proszę Państwa, tak jak mówiłam wcześniej, technika się zmienia. Zmienia się bardzo szybko, naprawdę bardzo szybko. I teraz czułość elementów, które były na samym początku na łaziku i tak bardzo czuła, a ta, która jest teraz na naszym łaziku Perseverance, tym, tym najnowocześniejszym, no nie jesteśmy w stanie tego porównać. Tamte łaziki badały tak naprawdę, robiły zdjęcia też i badały rodzaje skał i to już nam dało podstawę do tego, oprócz tego, że mam jeszcze orbitery nad Marsem, ale dało nam podstawę do tego, żeby potwierdzić na przykład, czy w ogóle woda występowała na Marsie. Proszę zobaczyć, jaki to był skok, że my wiemy, że ta woda w ogóle była. Okej, to jeżeli była, to może miliardy lat temu, tak jak Ziemia zaczęła być zamieszkała przez organizmy, może kiedyś tak było na Marsie. No teraz ja bym poczekała jednak na te próbki, które przylecą z Marsa i właśnie je dokładnie zbadamy, ponieważ moim zdaniem i tak czułość tych zminiaturyzowanych elementów nie jest aż tak duża jak to, co możemy odkryć tak naprawdę w dużych laboratoriach. Więc ja wiem, że to jest tak duży okres, długi okres czasu, już byśmy chcieli potwierdzić to, czy to życie tam istnieje, ale ja myślę, że poniekąd my nawet teraz już potwierdzamy, że te elementy życia przeszłego, które być może tam było, występowały, tak? Więc
Dobrze, to obiecuję, że będę cierpliwy.
<laughs>
Natomiast chciałem jeszcze Panią podpytać, czym się Pani Ewo zajmujecie na ten moment w Extremo Technologies, jakie badania prowadzicie i no, na najbliższy rok, byśmy powiedzieli.
Na najbliższy rok. To ja może powiem tak, że obecnie ja już prowadzę badania bardziej naukowe, natomiast nasza firma Extremo Technologies skupia się bardziej na tym, jak z mikroorganizmów ekstremofilnych, bo nie tylko z mikroglonów, ale różnych mikroorganizmów, pozyskiwać odpowiednie substancje, które pomogą nam w różnych palących problemach ziemskich, w ochronie środowiska na przykład, czy w medycynie. Akurat teraz Mamy takie, takie projekty, o których nie mogę niestety mówić jeszcze, które właśnie dotyczą ochrony środowiska, ale na przykład takim bliskim projektem jest również projekt dotyczący medycyny regeneracyjnej, czyli jakby pozyskanej substancji z określonych bakterii i użycie jej właśnie do medycyny regeneracyjnej i antynowotworowej. Więc to jest, myślę, perspektywa na najbliższy rok, to raczej skupienie się właśnie na, na tym, co możemy pozyskiwać z organizmów ekstremofilnych, ale oprócz tego jeszcze też zapraszam do śledzenia naszej strony, bo niebawem będą, będą ruszać takie programy STEAM edukacji, co chcemy bardzo wprowadzić, aktywizować naszą młodzież w kierunku właśnie tych badań kosmicznych, ale nie tylko, czyli szeroko pojęte STEAM dla młodzieży, mentoring, co jest bardzo ważne moim zdaniem z perspektywy, jeśli chodzi o badania kosmiczne w naszym kraju.
Myślę, że Państwo też wyłapali pewną konkluzję tej rozmowy, mianowicie taką, że myśląc o kosmosie, rozmawiając o kosmosie, wydawać by się mogło, że mówimy o jakimś wąskim zakresie zainteresowania. Się okazuje, że to ma niesamowity wpływ, te odkrycia, na nasze życie, na medycynę i na wiele, wiele innych spraw. Także, także myślę, że warto się interesować takimi rzeczami.
Tak, ja zapraszam każdego. Jeszcze zapraszam do Polskiego Towarzystwa Astrobiologicznego. Tam jeżeli ktoś z Państwa chciałby dołączyć w różnym wieku, zapraszamy. Mamy spotkania co tydzień, co dwa, jeśli chodzi o w ogóle astrobiologię, także w naszym kraju, jeśli chodzi o, o samą astrobiologię i poznawanie życia w innych miejscach, to jest właśnie Polskie Towarzystwo Astrobiologiczne. Tak,
To jeszcze na koniec tak podpytam, bo tutaj sobie przeprowadzamy wywiad, a podsłuchują nas ekstremofile.
tak, mikroglony.
Czy one są zawsze w takiej barwie, czy one zawsze tak wyglądają i w takiej formie są przechowywane?
Nie, to znaczy u mnie w laboratorium akurat tak, chociaż mogą żyć również na skałach. Tutaj mamy troszeczkę pokazane, jak one na tych skałach stworzą takie specyficzne biofilmy. Natomiast e, tak, proszę bardzo.
Pokażemy jeszcze do kamery bliżej.
Natomiast na pewno większość z Państwa kojarzy park Yellowstone i piękne, kolorowe jezioro. E, I właśnie tam, e, to jest jeden z takich sztampowych przykładów, e, w Yellowstone mamy różne formy organizmów ekstremofilnych, od bakterii po grzyby, po mikroglony, archea, więc tam jest wszystko, dlatego widzimy różne formy kolorystyczne. Także mikroglony zazwyczaj są zielone, chociaż mogą być czerwone. Tutaj akurat ja powiem, że badam mikroglony, które są czerwone. One są, proszę Państwa, ewolucyjnie, gatunkowo są mikroglonami czerwonymi, ale utraciły barwnik, który już nie jest im potrzebny, tak jak w oceanach, glonom czerwonym, dlatego są tutaj zielone. Ale tak, te moje mikroorganizmy akurat w tej formie.
Jednak kobiety to się znają na kolorach. Bardzo dziękujemy. Ewa Borowska była naszym gościem, a my gościliśmy z kolei w Planetarium Śląskim w Chorzowie. Wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.